Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani.
Sasita. Sasita.
Where are we going?
To Tesco to buy a present for Peter and a birthday card, meat and atta.
Ata. No, idziemy do Tesco na zakupy. Trzeba kupić mąkę na roti, bo przyjeżdżają robotnicy, pracownicy, przyjaciele kuzyna i kuzyn.
Ooh.
I idziemy też kupić prezent na urodziny na niedzielę, jeśli coś będzie fajnego, i idziemy. Yeah, happy 50 birthday bye for 4-year-old, honestly. Okay, here. I see 5, 6, but this is for girls. Where is the boys? 5-year-old, I think.
Yeah, 5-year-old.
But maybe we take without the name of the birthday.
No, please, please, please,
But I'm not 100% sure if he's 5. I think he's 5.
No, he. What about he?
He like adventure, so let's find some.
He like. It was like
Huh?
Mommy, what is adventure?
Hmm? It's the superheroes, like this one on the card. So let's have a look. But not Lego. His mom say he don't like Lego.
Mommy, can we buy him?
Huh? No. I'm going to the boy birthday. The boys don't like it. No dla dziewczynek, ale nie ma nic takiego. Są dzieci już takie malutkie. Bluey, Paw Patrol, nie. Z Adventures. Nie ma tu Action. Tam są Action, ale nie było nic takiego, co tylko. <gasps> Oh! Maybe one of the things we can buy him this.
Can we buy this?
Kupiliśmy tego, znaczy na razie wybieramy wciąż. Tak wybrałam, słuchajcie, jest takie przebranie i jest w promocji. I do tego, słuchajcie, kąpielówki. I do tego jeszcze ten bryloczek. Bryloczek 4 funty. To z 6, nie, z 8 na 6, ale idealnie na lato. I to jest, słuchajcie, 20 na 5, więc... Mąż przyszedł wkurzony z pracy i wyżył się, słuchajcie, na tym. Posprzątał składzik. I można go nawet zamknąć. O. Tada. Mało teraz gotuję. Ale ja kroję kurczaka. Kurczaczek pokrojony idzie do mycia, a potem tutaj. Tu efekt końcowy. Mąż przygotował, ja tylko pokroiłam kurczaka. A tutaj ja robię roti teraz. Jest godzina za 15 pierwsza. Ja idę właśnie spać. Kuzyn przyjechał, nie, za 10 pierwsza, on przyjechał za 15. Ja zrobiłam roti zaraz przed tym. No i oni teraz Kuzyn pije i je. <laughs> W sensie ma jednego drinka i roti. I też idą spać, bo jutro robota na remoncie. W każdym bądź razie mąż jest ze mną. Ja sobie oglądałam filmiki i czuwałam nad wszystkim. <laughs> No i teraz idę spać. Dobranoc. Teraz mąż z nim siedzi. <laughs> A ja idę spać. Ja jestem zmęczona. Dawno nie siedziałam do pierwszej, zazwyczaj do północy, a ostatnio nawet nie.
I'm in a box.
Dzisiaj są zabawy z <laughs> In the box.
I'm in a box. This is the poster. Wait, wait, wait. First, I need to make the post. First, I need to.
Co ciekawe, witajcie kochani w sobotę.
And then people can post. And I can open the letter.
Mój mąż już zjadł śniadanie, wypił herbatkę i poszedł do nowego domu. Kuzyn jeszcze śpi.
I wait first, you need to first.
No ale wiecie, on kierował 5-6 godzin, przyjechał o pierwszej.
First, I need to make my.
Mój mąż się zdrzemnął wczoraj, więc muszę iść do roboty.
Are you making your?
A ja robiłam śniadanko, zrobiłam herbatkę. Jestem jeszcze w szlafroku.
So you,
Muszę się iść ogarnąć.
Ma, can I have a blanket as well?
Blanket.
Like that.
You can take this one.
That one is too big. But not very long. Mommy, can you cover with what?
And I have two pillows under her poppy, yeah? You won't cover you both, you mean? Or only Anaya?
On your nail. No, not this. Wait, wait, wait. I have a great idea. So
But be careful, if you break it, I'm not giving you another box.
first cover this bit. Cover this bit first.
It
And I make them. Mom, can make this flat.
It is flat, what?
No, I mean like, yeah.
On you? Okay, go.
I mean like, I'll show you. First, do this and then like that.
Okay.
This and then like that. Can you do it?
You mean fold? Is what?
This one, my secret room. What?
And this is yours?
Oh.
You both have secret rooms now?
This is mine, so I want this. The creepy toys.
So you're doing now a scary house?
Yeah. Now it's a scary house. So just decorate them, Barbie. And you put them outside and decorate them so no one can come in. Okay. So on the
What was that?
Mom, cover me.
Are you hiding from Chachu?
Yeah. Oh, seven. I was just Counted to I was just on 99. But then for what after 99?
Start from the beginning.
No one.
Tak, ogród jest burdel na kółkach.
99. Mommy, 99!
Ale uratowaliśmy trochę słoneczniki. Look! Yeah, wow! It's something growing. And look, our sunflower is looking better, yeah?
Yeah, my plant too.
Kuzyn wstał o 10:30 zjadł roti i poszedł. Dzieci teraz mają lody, a ja robię roti. A czyli a te. Przejdziemy na urodziny, więc dzieci robią kartkę urodzinową.
Next I want to make myself a card.
Remember, it's for boy, and yeah.
Next time, just make myself a card.
Okay. Are you making for yourself? Okay.
No, the first one is for Peter, and the next one is for me.
Okay. So you need more paper.
I'm
<laughs> Jedziemy do Aldiego, dzieci jedzą w samochodzie, a potem dlaczego ja tu mam bałagan?
but the one. Can I give you some more?
<laughs> No, wszystko zabawki, jedzenie, śmieci po jedzeniu. Ale wynoszę, wynoszę, ale to zawsze przybywa. Dobra, jedziemy, bo dali nam zlecenie, co prawda spożywcze dla nich. W sensie wodę.
I have the start of my day.
<laughs> Musimy jechać, bo na pewno się skończyła. Ja wiedziałam, że dzisiaj do Aldiego musimy pojechać.
Yeah,
Ech. Po wyprawie do Aldiego wróciliśmy do domu, przyszli na roti, teraz wysłali nas do Tool Station i tym razem kupiliśmy te dwie rzeczy.
my teeth fall off. Can I have this too?
Chyba potrzeba im drugą lampę, albo tamtą się przestała działać, nie wiem. To i to. <laughs> Więc jedziemy, musimy to zanieść.
Oh.
Nice, look nice this room. Except floor. <laughs> No, takie mamy te zmiany. Byliśmy, zanieśliśmy i dostaliśmy kolejne zlecenie, przynieść z domu kolejny przedłużacz, bo potrzebują prądu w dwóch miejscach, więc <laughs> wracamy się i potem wracamy do domu. Na szczęście to jest tylko na jednej ulicy. Choć dzieciaki teraz mówią, straciliśmy energię, nie mamy już energii. A teraz nie, a teraz znaleźli zabawę. <laughs> I cały dzień mi zleciał.
Yeah.
Teraz obiecałam dzieciom bajkę, pokroję wszystko, a potem...
Well, this is what mommy sometimes do. Mom, do you sometimes change the light bulb?
Yes, never, but okay, yeah. This is daddy Bluey, not mommy Bluey.
This is Daddy Bluey do. I need a wee.
No, idę, pogadam za chwilę do was.
Oh.
I cały dzień mi zleciał, powiem wam. A teraz jeszcze właśnie dzieci będą oglądać, a ja będę kroić wszystko na to, żeby jagnięcinę ugotować. Z kurczaka trochę zostało, ale niedużo, plus wiecie, jedli to wczoraj wieczorem, dzisiaj też kuzyn sobie dwa razy, bo na śniadanie i na obiad, więc na kolację przydałoby się coś innego, więc zaraz ja to zabieram, ale najpierw herbatka, czaj, ale jestem już szapiżona, czaj i 5 minut przerwy i potem właśnie zabieram się za czosnek, imbir, chili I no, i krojenie jagnięciny, sprzątanie, dajemy na pranie. Byliśmy w Aldi i w tym Tool Station i to w sumie i zrobiłam roti. Zrobiłam dwa razy śniadanie, dwa razy roti i cały dzień zleciał. Tak więcej to wiecie, z dziećmi się tam pobawiłam, coś porobiliśmy. Ja krzyczałam na nie, <laughs> co tam, robili lampki, malowali farbkami na kartonach na tym. A no ja oczywiście niebieska tu, niebieska tu, więc jeszcze po tym wszystkim kąpiel obowiązkowa dzisiaj, bo jutro idziemy na urodziny, a ja cała niebieska.
Dzieło chłopaków, jagnięcinka. Tu mamy takie inspiracje do garderoby dla Enai. Taki jest plan na ten kącik tam. To nie pamiętam. <laughs> Łóżko dla dzieci. A tutaj do jadalni koło lodówki taki kredensik, jakiś właśnie kącik kawowy czy coś takiego.
Witajcie kochani w niedzielę, jest godzina 10, chłopy poszły już na roboty. Zjedli po roti rano, stwierdzili, że tak jest produktywnie, jak zaczynają dzień od roti, wtedy nie muszą przychodzić o 10, o 11 na jedzenie, bo jak zjedzą kanapkę, to są głodni. No, a ja robię sabji z cieciorki, ale takie na szybko, bo tylko cebulę pokroiłam jedną, dam takie te, bo nie mam <laughs> żadnej czosnku chili ani, czyli chili jeszcze jakiś tam jest, ale nie ma imbiru ani czosnku. Byłam w sklepie wczoraj, ale oczywiście nie pamiętałam. No w każdym bądź razie i się szykujemy na imprezkę. Idziemy dzisiaj na urodziny do kolegi Enai z klasy i on ma brata z klasy Arwiego. A to jest jedna z mam, z którą gadam pod szkołą, więc raczej z tego powodu zostaliśmy zaproszeni, niż że Enaja i ten Peter są jakieś tam best friendy, raczej nie. <laughs> Z tego co wiem, to tam mało ze sobą bawią się, ale właśnie ja tam z tą Bonnie utrzymuję kontakt, więc no. Czy kontakt, w sensie wymieniliśmy się dopiero numerami teraz, <laughs> ale gadamy tam pod szkołą zawsze i ona ma właśnie trójkę dzieci i mówi, że będzie Bouncy Castle i że facet przebrany za Spidermana przyjdzie, więc idziemy tam na godzinę pierwszą, jest 10, więc zaraz ogarnę w prezent, kartkę, skończę to sabji, no i zaczniemy się szykować. <laughs> Więc zostańcie z nami, ale takie wiecie, chyba zrobię vloga z tych 3 dni razem, bo jeszcze muszę zrobić osobny filmik z unboxingu paczki z Temu, bo przyszło dużo rzeczy. Ja już nie do końca pamiętam, co tam zamówiłam, jakieś pierdoły na Enai, urodziny, ale też jakieś tam inne rzeczy, więc widzę, że tam mój chyba numer 1 nie przyszedł. Więc, znaczy w sensie, albo będzie jakaś mini wersja. <laughs> No, zobaczymy.
Dobra, to jest to, co kupiliśmy. I zaraz będziemy ogarniać, ceny zdejmować. A tu torebka, więc tak, jajko kinderka. Potem mamy tego Hulka. Chyba tutaj ceny nie ma. No 4 funty kosztuje, bym powiedziała, że za dużo, ale akurat nam brakowało, żeby to jakoś cenowo wyszło. Dobra, tutaj musimy napisać cenę. Tutaj peluszki Spidermana. I tutaj kostium, bo oni powiedziała mi, że on się interesuje, słuchajcie, tym Avengersami, więc stwierdziłam, że pójdziemy po prostu w tematykę. No i mamy to, co mamy. <laughs> Kurde, co się wydarzyło? Co nagle to podjadł. Koniec gotowania na dzisiaj. Spaliłam drugą cebulę. No kuźwa, nie wiem, o co chodzi. Już dawno nic nie spaliłam. A tu proszę, jedno i tu drugie. No masakra jakaś. On przed chwilą był i się <laughs> pyta, czy ty się dobrze czujesz? <laughs> No dobrze się czułam, nie wiem, czemu to się spaliło. Zabieram się za jedzenie śniadania i wychodzimy. <laughs> Jest godzina 12:30. <laughs> Nicely. <laughs> Let's go.
Use your favorite red and blue.
Yeah, they started.
Oh no! Oh no! Oh no!
<laughs>
Stop!
One. Pass the parcel.
Stop it! Stop it! Stop! Stop it for my Michael! Peter!
Your favorite thing on this party?
It's still
<laughs> Are you staying with this cat?
here forever.
<laughs> Kurde, nie są. <laughs> I'm impressed.
It's time for you to get destroyed! Not so big.
Spider-Man, Spider-Man.
Shoulders, knees and toes, knees and toes.
Left foot, left stump. Cha-cha, real smooth. Turn it out. To the left. Take it back now, y'all. One hop this time. Right foot, left.
Okay, enough. <laughs> Arina. Okay, now enough.
One more.
Careful, yeah? Not touching.
Can that change colors?
They both can.
They both can, but when?
When they want, Anaya.
Hooray! Wrong way!
Guys, let's go. Come on. Where is Anaya? Where is Anaya? Podobało powiedzieć, że to najlepsza impreza, na jakiej byli, więc <laughs> dzień zaliczony. Byliśmy jakieś prawie 3 godziny chyba. Jest 16, więc tak. No, były zwierzątka, był kot, był Bouncy Castle, był Spider-Man. You get inside and you can open your bag.
You get the head! You get the head!
Robi puzzli, Anaja mnie namówiła, ona odeszła, a ja nadal kończę.
I said a good word.
Oh. Więc tak, impreza się udała. Dzieci były zadowolone, bo tam był istny zwierzyniec. Były dwa kameleony, jakaś ropucha, żaba, nie wiem, co tam było. I jeszcze był wąż, świerszcze, żeby ich karmić, tak? Karmią ich też mrożonymi Boże, myszami, ale tego nie widzieliśmy. Była też papuga, kot i pies. Więc Enaja całą pierwszą godzinę spędziła z kotem. Potem kot uciekł, więc bawiła się z dziećmi i zabawkami. Arwin się bawił w większości zabawkami, ale też uczestniczył w takich głównych atrakcjach. No i jak przyszedł Spider-Man, no to też się ładnie bawili w sumie. Więc... Sorry, wyskoczyło mi jakieś powiadomienie, zaczęłam to czytać. No, w każdym bądź razie przyszłam, jadłam przed chwilą coś. Dzieci też zjadły po imprezie, bo były przekąski, ale to były babeczki. Moje dzieci nie lubią za bardzo takie rzeczy, bo to wszystko takie, wiecie, mega z lukrem na górze. <laughs> Jestem taką szczęściarą, nie zabraniam im, ale im po prostu to nie smakuje, to co? <laughs> To idealnie, nie? W sensie, to wiecie, te lukry na babeczkach, nawet jak zjesz ten lukier, to też te babeczek nie lubią. W sumie kanapkę Anaja zjadła jedną, no i tam parę cukierków, lizaka i to wszystko. Kończę, żegnam się z wami serdecznie. Pa! Zakluczyć chatkę po chatka, bo chłopaki nie mieli klucza ze sobą. Inspekcja. Tak to się prezentuje. Na górę już mam zakaz wchodzenia. O, a tam światło jest. Trzeba wyłączyć.
Tutaj coś się też dzieje. <laughs> Ta ściana była robiona wczoraj. Ja idę zobaczyć tylko, czy ogród jest zakluczony. I włączyć prąd. Ostatnio mi mąż mówił, jak to trzeba zrobić. Tutaj. Dwa nasze przedłużacze tutaj są. Gdzie oni się schowali? Where they hide it? Where is Wally? Where is Anaya? Where is Arby?
Come on, come on, wherever you are.
Yeah. Oh, they maybe already go home.
Come on.
I can see you. Zakończone. Więc idziemy z powrotem do domu. Żegnam się z wami już teraz ostatecznie. Ułożone wszystkie są, ale chyba oddaję do charity. Nie lubię tych puzli, bo są takie lekkie, że się co chwilę rozwalają, wiecie, jak układasz.